Poznaj stronę rampa bilety kropka com. Rampa bilety kropka com to miejsce, gdzie zakupisz bilet na koncert, wydarzenie sportowe czy teatr w metropolii nowojorskiej. Pobierz darmową aplikację Rampa Bilety na telefony komórkowe iPhone, Android, Windows Phone i BlackBerry. Teraz bilety możesz zakupić prosto ze swojej kieszeni. Już teraz zajrzyj na stronę w w w kropka rampa bilety kropka com i zapoznaj się z naszą ofertą.
Witam Cię bardzo serdecznie, Moniko, po tym wspaniałym dzisiejszym wydarzeniu, które na pewno było wielkim sukcesem, wymagało masy przygotowań. Witam Cię serdecznie.
Witam Ciebie serdecznie, dobry wieczór.
Więc powiedz nam teraz, emocje opadły, jak było, jakie oczekiwania, czy sprostano i jaki efekt dzisiejszego spotkania?
Przede wszystkim dziękuję wszystkim moim gościom, którzy przybyli w tak licznym gronie do Prada Miu Miu. Bardzo się cieszę, to wielki zaszczyt, że możemy robić takie wydarzenie z jednym z największych właśnie fashion brandów na świecie. I bardzo się cieszę, że właśnie Nurture the World mógł zrobić taki piękny projekt i z Prada, Miu Miu i, i pieniążki będą zrobione donation do World Nurture Foundation.
I to jest wspaniałe, rzeczywiście bardzo duże zainteresowanie, bardzo wielu znakomitych gości zaproszonych i dwadzieścia procent z tego, co zakupiliśmy pięknego, będzie przeznaczone właśnie na fundację.
Tak, dwadzieścia procent ze wszystkich sprzedaży w ciągu trzech dni, nie tylko z dzisiejszego wieczora, zostanie przekazane przez Miu Miu do World Nurture Foundation, a my z kolei przekażemy do World Food Bank for New York City.
Mhm. I powiedziałaś, jakie to tak naprawdę są niewielkie kwoty, kiedy patrzymy na nas, ile potrzeba, żeby pomóc dziecku jednemu.
Tak, to prawda. Na, to tak niewiele potrzeba, żeby...
Czy możesz powiedzieć właśnie, ile to jest?
Tak, to znaczy w, w Stanach Zjednoczonych właśnie tą organizację, którą my wspieramy, dostaliśmy taką, wiado- taką informację od nich, że za jednego dolara możemy dostarczyć pięć posiłków. Więc oczywiście na pewno dostarczymy bardzo, bardzo dużo. Jak słyszałaś podczas mojego przemówienia, podczas eventu, dwadzieścia pięć centów amerykańskich dolarów kosztuje wyżywienie dzieci w dalekiej Malawi.
Mhm.
Także są to statystyki podawane przez O N Z.
I to piękna pomoc i dziękujemy Ci, że się tym zajmujesz, bo rozmawiałyśmy wcześniej i to wynika z Twojej pasji, z Twojego zaangażowania, z tej masy pracy, którą poświęcasz właśnie, ale przynosi ta praca efekty, bo pomagacie dzieciom nie tylko w Stanach, ale również w Brazylii, w Europie, w Polsce przecież.
Tak, bardzo się cieszę, że Nurture the World już jest obecne w Europie i Polska jest pierwszym krajem. No i zaczynamy tam naprawdę dość fajnie działać. Wspieramy Polski Czerwony Krzyż. Dostarczyliśmy środki z naszymi partnerami którzy z nami współpracują, środki pozwalające na sfinansowanie tysiąca posiłków dla dzieci w Polsce, w województwie lubelskim.
To jest niesamowity efekt, niesamowity ogrom pracy. Podczas dzisiejszego wydarzenia gościłaś również, gościliśmy gościa z Polski, Edytę Górniak, która oficjalnie powiedziała, że zostaje przyjacielem Nurture the World.
Tak, zgadza się. Edytka przyleciała specjalnie tutaj na nasze wydarzenie do Nowego Jorku i dołączyła dzisiaj oficjalnie, zresztą sama to powiedziała podczas wydarzenia, dołączyła do naszego projektu Nurture the World i e, będzie, będzie nam pomagała, jak to się tutaj mówi, spread the word o naszej, o naszym projekcie i o tym, co robimy, i będzie nam pomagała dożywić dzieci i w Polsce, i na całym świecie. Także to dla nas jest ogromne wyróżnienie i zaszczyt, że też poprzez Edytę możemy pokazać Polskę i polskość w świecie, że dzisiaj też się bardzo cieszę osobiście, że o Edycie dzisiaj mogło, do, mogło tyle ludzi się dowiedzieć właśnie, którzy przyjechali na nasze wydarzenie i z Węgier, i z Brazylii, i z, z Francji, i z Włoch. Także dzisiaj gościliśmy w Nowym Jorku prawie cały świat.
Przyjaciół Nurture the World jest bardzo wielu. I kto jest ambasadorem marki w Polsce, powiedz nam.
Ambasadorem Nurture the World w Polsce jest Marta Żmuda-Trzebiatowska, utalentowana, piękna, młoda aktorka, która bardzo wspiera nasz projekt i czyni naprawdę cudowne rzeczy. I razem z Martą dożywiamy dzieci w Polsce.
I jest bardzo zaangażowana aktywnie. Widać to również śledząc jej działalność. Czy tutaj też planujecie coś w Stanach Zjednoczonych, czy w innych częściach świata?
Marta jest wspaniałym człowiekiem, takim bardzo ciepłym, życzliwym, pogodnym i dobrym i wspiera nas naprawdę bardzo mocno w Polsce. No i oczywiście mamy jakieś projekty i plany też na Stany Zjednoczone. Chcemy pokazać Martę i jej talenty tutaj w Stanach. Także planujemy coś, ale chyba jeszcze za szybko, żeby mówić i na pewno o Marcie jeszcze usłyszymy i w Europie, i za oceanem. Także za Martę wszyscy trzymamy kciuki.
Pozdrawiamy serdecznie z Nowego Jorku.
Marta, pozdrawiamy Ciebie serdecznie.
Dziękuję Ci bardzo za to spotkanie. Życzymy samych sukcesów, dalszej pracy owocnej. Na pewno do usłyszenia.
A ja dziękuję też Radio Rampa i wszystkim słuchaczom, że także zaangażowaliście się w nasz projekt, pomagacie nam, wspieracie nam. No i mam nadzieję na wspaniałą współpracę i że dożywimy wspólnie razem z Radio Rampa dużo dzieci.
Dożywiajmy dzieci. Dziękuję bardzo.
Dobranoc! <laughs>